Wielka historia miasta Kurowa. Zobaczcie, jak pięknie przytulia czepna. Ile jej tu jest, jak ona się tutaj... I ten himalajski, niedobry i niegrzeczny, bardzo wysoki koleżka nie stąd. Ale <clears throat> do czego zmierzam? Wielka potęga Kurowa. Kurów, który według prawideł historycznych już zapisuje się w annałach historii w dwunastym wieku. Później przyjeżdża tutaj, można by powiedzieć, osadza się ród nietutejszy, ród Kurowskich, już w tysiąc trzysta, w latach trzydziestych czternastego wieku, stając się wielkimi panami przez <clears throat> ponad sto lat tych, tych ziem, tego majątku wielkiego Kurowa i wszystkiego, co go otacza. To przecież za czasów panowania tutaj Kurowskich sam przecież Kurów był jednym z nielicznych wtedy istniejących miast, tak, tutaj w okolicy, gdzie Puławom było daleko, bardzo daleko do ich świetności, gdzie Końskowola była dość mocno już zakotwiczona, ale to było dalej nic. Kurów jako miasto, Kurów jako powiat, to było coś. Ale nie o historii, choć z tą historią w sposób całkowity Kurów jest powiązany. Jestem tutaj. Znajduję się na jazie, na przepuście, który znajduje się na rzece Kurówce. Rzeka Kurówka, mętna, jak widzicie, mamy spadek około metra. I cóż to mamy za wspaniałe urządzenie. Kolejne, które dzięki internautom mógłbym i teraz mam okazję zobaczyć. Urządzenie, które zasila w prosty bardzo układ stawy, które mają swoje długie, długie lata tutaj bycia. Zobaczmy sobie, tu mamy system pomp i tak dalej, jakieś kioski, tutaj kiedyś tętniło życie, bo to w końcu część nie-, niezwykłego krajobrazu, parku, który tutaj funkcjonował. Już przecież <laughs> Zbarażscy tutaj postawili piękny dwór, tak przecież w szesnastym, w szesnastym wieku e, Wcześniej istniała tutaj fortalicja, ale dopiero za czasów tutaj Potockich wystawia się w drugiej połowie osiemnastego wieku wystawia się przepiękną rezydencję, cudowną, genialną, e, nazwaną Ole, Ole, <coughs> Olesin od imienia żony, tak, Aleksandry. I cóż mogę powiedzieć? Puławska Łacha, można by powiedzieć, że przy Kurowskim Parku, cudownym parku, genialnym parku swojej postaci była jedynie płynącą strugą wody, która zarastała. Tutaj natomiast w Kurowie, to co tutaj urządzono, to sam Norblin, który tutaj bywał, próbował na swoich akwarelach złapać. Gorąco polecam, zobaczcie sobie, jakie tutaj były tunele, kanały, stawy, stawiki. Ten park, ten zarówno leśny, który miał do tej pory przetrwało około pięciuset oryginalnych drzew, właśnie nasadzonych w osiemnastym wieku, to ten park był parkiem wodno-leśnym. Kanały, mościki arkadowe, które przeskakiwały przez różne e, kanały, które odchodziły od Kurówki. Pomyślcie sobie, jak ta Kurówka była ogromnie przebudowana. Tam i, i spójrzmy stamtąd, tam była, było zasilanie, czyli źródło tej Kurówki, jej dopływy. Tak, zobaczmy, jaka jest, ona jest tutaj szeroka. Ile ona dawała tutaj wody. Ile ona tych, tej wody wpuszczała w różne stawy, stanowiki, w kanały, tak, które tutaj funkcjonowały i do tej pory tak funkcjonują, teraz raczej jako w formie stawów tutaj już zarządzanych najprawdopodobniej przez jakiegoś właściciela stawów hodowlanych, tak? Ale tutaj zobaczcie, jakie olszyny przepiękne. Ta woda tutaj wolniutko, pomalutku, niespieszno bulgocze. Widać, że chyba i lasta mocno, bulasta, tak? Mamy niewielkie konstrukcje, to koło wodne, koło czerpakowe, tak? Tutaj średnica tych rur P C V-ek, no nie wiem, setka, sto dziesiątka, do napełnienia pół litra, wylewa na koryto, koryto, dalej rurą biegnie do zasilania tego stawu. No cóż, tego stawu na pewno tak dużego to koło z taką tym nie zasili, ale jakby był mniejszy i y, woda by była stabilna, to dlaczego nie? Ta Kurówka musiała doznać Wielu przebudów, wielu przekopań, żeby mogła dostosować się do potrzeb w ten czas funkcjonujących, które były wymogiem, jeżeli były stawiane. Miał być młyn, był staw. Rzeczywiście na mapach z osiemnastego wieku mamy tam dalej piękny staw, który był, potem mamy młyn, <laughs> a później nie było tego młyna, tak, nie było tego stawu, został wysuszony, już go tam nie ma. Tu mamy potworzone z nieistniejącego już, można powiedzieć, pierwotnego parku w Olesinie zostały stawy. Stawy teraz pewnie hodowlane, które tutaj funkcjonują, ale jeszcze przecież tak niedawno funkcjonowały w osiemnastowiecznym wydaniu e, pięknego parku, który tutaj był. Tak jak mówiłem, Łacha Puławska to był co najwyżej strumyczek, ciek dość szeroki, gdzie można było rybkę złowić czy łódką sobie popływać. Tu natomiast to była petarda, to była Ameryka. Słuchajcie, Potoccy, Lubomirscy, kto tutaj, przecież Lubomirska tutaj wychodziła, dlatego słuchajcie, to były wielkie, potężne rody, często bardzo równe Czartoryskim, choć ci Czartoryscy odmienieni są na dwa i pół tysiąca, trzy tysiące różnych konfiguracji, to ten Kurów jest tak bardzo zapomniany albo traktowany bardzo, ale to bardzo niesłusznie, bo mówi się o tym Kurowie, że to co najwyżej to ten pałac, to ten Jaruzelski taki, <coughs> że tu się urodził, czy to było jego i to wszystko. Prawda jest rzeczywiście bardzo brutalna. Kurów został ogołocony ze swojej historii. Bardzo duży nacisk w ówczesnych czasach jest na przypomnienie historii, ale tej trudnej, tej historii pierwszej, ale głównie drugiej wojny światowej. Chyba mało która miejscowość na swoim głównym rynku posiada tak wiele płyt i innych płyt różnego rodzaju krzyży, tablic upamiętniających wielkie wydarzenia, niezwykle trudne dla naszych żołnierzy, dla lud- ludności Kurowa. Kurów toczył się przez kolejne stulecia, zaistniejąc w dwunastym wieku, w trzynastym wieku, przepraszam, w czternastym wieku w sposób fantastyczny pokazał swoją tą w tej części dominację nad innymi miejscowościami. Przyćmiewał Końskowolę, przyćmiewał Bochotnicę, ba, klucz później przecież w czternastym wieku, <clears throat> pod koniec czternastego wieku to w końcu i już też Bochotnica trafiła do klucza kurowskiego. Tym samym Klemens i jego następcy kurowscy tutaj funkcjonowali Jako właściciele nie tylko dóbr i majoratów wszelakich tutaj, ale także i jako ci, którzy mieli swój powiat kurowski, który zaistniał na niewiele lat i bardzo szybko zanikł. Było to oczywiście w wieku piętnastym. Dopiero w wieku szesnastym pojawia się miasto Końskowola. Pierwsze takie wzmianki dość wynikowe z różnego rodzaju annałów historii o Witowicach, o Witowskiej Woli. To przecież już jakże młoda historia przy samym Kurowie. Kurów niezwykle zapomniany, ale zadbany. Już przyszło miasto za kilka miesięcy stanie się ponownie miastem. Miastem, który gdzieś przez pewnie czasy komuny i czasy takiego e, wielkich działań wojennych, szczególnie pierwszej wojny światowej, która zdmuchnęła praktycznie Kurów, zostawiając tylko kikuty kominów. Druga wojna wcale nie była litościwsza dla tej miejscowości. Zobaczcie, i podźwigała się cały czas, cały czas pięła do góry. I to dziedzictwo, które tutaj jeszcze mamy, które możemy oglądać, tą frontalną część pałacu, pierwotną, tak, założoną właśnie w osiemnastym, w osiemnastym wieku. To i to, że to zostało w takiej formie jeszcze zachowane, to z jednej strony ludzi oburza, że właściciel e, chociażby pałacu nic z tym nie robi, tak? E, natomiast to, że to po prostu jeszcze funkcjonuje i to jeszcze jest, to jest niezwykły skarb ziemi kurowskiej. I ta ziemia kurowska i ta Kurówka niezwykle są ze sobą związane, bo przecież w Kurowie także funkcjonował bardzo długo młyn swego czasu Ulricha, tak? Więc Kurów miał kilka tych młynów, to też wodnych, to też świadczy o tym, że ktoś świadomie wykorzystywał Kurówkę nie tylko do celów różnego rodzaju spię-, spiętrzeń wody, przelewaniem tej wody, tworzeniem kanałów melioracyjnych, kanałów czy pięknych kanałów i stawików w parku, ale także zastosował tą Kurówkę do celów bardzo gospodarczych, tak? Mając młyn, później jeden, drugi, tak? <clears throat> Być może tych więcej było, ale przynajmniej o tych dwóch wiem. Czy, czy jak tutaj wygospodarować ten teren jako stawy, stawy hodowlane, co było absolutnym standardem, tak, jeżeli chodzi o wykorzystanie tego typu, tego typu konfiguracji.
Warto zajechać do Kurowa. E, warto poznać tą miejscowość, jest bardzo zadbana. E, wjeżdżając do niej od strony Puław, ma się to odczucie, że się wjeżdża do bardzo starego miasta, do bardzo starej miejscowości, która została mocno przebudowana, mocno przeryta, z wieloma historiami, których już po prostu zwyczajnie nie ma. Bo przecież kurowski, pierwszy kurowski cmentarz żydowski to jest początek szesnastego wieku, tuż zaraz za cmentarzem w Kazimierzu. O tym się przecież nie mówi, no bo Kazimierz jako numer jeden tutaj w okolicy musi funkcjonować. Całe szczęście Kurów odżywa, całe szczęście Kurów bierze wiatr w żagle i mam taką cichą nadzieję, że zawitam tu jeszcze nie raz i nie raz jeszcze opowiem o młynach tutaj funkcjonujących. Być może nawet targnę się na to, żeby opowiedzieć trochę o parku, czy nawet o pałacu znajdującym się w Olesinie. W niedalekiej odległości od Kurowa, w sumie należący do Kurowa teraz tuż tego, ale jest cmentarz. Cmentarz, który został już dawno wystawiony, natomiast koło tego cmentarza mamy także karawakę. Chowano tutaj także i choleryków. Warto to sobie zobaczyć i obejrzeć, bo ten krzyż robi wrażenie. A na którymś dachu jest piękny metalowy kur, który tutaj, tu, tu, tu przy karawace, piękny kur, który ktoś w sposób taki genialny odniósł się do miejscowości, w której mieszka i poczynił taki, takie zwieńczenie swojego dachu pięknym kurem. Kurów, jego koło czerpakowe, taka noria, tak, wykonana trochę inną metodą, trochę w innych, z innych materiałów, ale działająca. Z informacji z internetu dowiedziałem się tyle, że to koło jest uruchamiane co jakiś czas. Nie pracuje w trybie ciągłym, no byliśmy rzeczywiście, nie pracuje, jak w Witoszynie, w Witoszynie pracuje w trybie ciągłym. Natomiast jest, muszę sprawdzić jeszcze jeden sygnał od internauty, który gdzieś mówi, że w Nowym Gaju, tam też na Bystrej to koło czerpakowe jest. No byłem w Nowym Gaju, co prawda byłem przy płynie Hipolit, ale skupiałem się głównie na nim. Rzeczywiście może gdzieś blisko też te koło czerpakowe jest. Warto pokazywać koła czerpakowe, bo z tą całą historią tych kół, tych nori, ciągnie się na pewno piękna historia tych terenów czy tych miejscowości.